Ukraińskie dzieci i młodzież korzystają z kierowanych do nich propozycji. Chcą się integrować. Potrzebna jest do tego znajomość języka polskiego. Bawiąc się również, człowiek uczy się.
Tak, podoba.
A u ciebie jak to jest?
Podobają się.
Podobają. A w ty?
Podobają.
Wzajemna komunikacja staje się coraz prostsza.
Te tańce bardzo są fajne i pozytywne i bardzo nam się podobają.
Podoba się i pozostaje docenić to. To dzięki wsparciu finansowemu z zewnątrz. Bez dofinansowań zorganizowanie się byłoby trudniejsze.
Od kwietnia właściwie już, tuż po tym jak rozpoczęła się wojna, prowadzimy zajęcia z dziećmi z Ukrainy, z uchodźcami. Dzięki Fundacji Przystań Świętego Mikołaja udało nam się pozyskać środki na pomoc tym dzieciom i w ten sposób organizujemy im czas wolny.
W zajęciach można wręcz przebierać. Są różne, chociażby sportowe na basenie, czy po prostu towarzyskie wspólne spacery do parku. Trochę tego jest.
Wycieczki w tej chwili były, na początku była pierwsza wycieczka do skansenu w Sierpcu, to, która odbyła się na koniec czerwca dla wszystkich dzieci. Potem, ponieważ te dzieci w świetlicy nam przybywały, podzieliliśmy je troszeczkę i młodsze dzieci miały okazję pojechać do planetarium do Olsztyna. Tam też mogły pojechać do ptaszarni, także to była taka też dla nich takie ciekawostki stosowne do wieku. Natomiast starsze dzieci w kolejnym tygodniu były z nami w parku linowym w Przasnyszu. W tej chwili planujemy ostatnią wakacyjną wycieczkę do zoo w Płocku.
W grupach jest widoczna rotacja spowodowana przyjazdem nowych osób, a wyjazdem do ojczyzny innych. Dlatego w pierwszej kolejności pierwszeństwo zapisu mają młodzi, którzy jeszcze nie korzystali z oferty wyjazdów organizowanych przez Miejski Dom Kultury.